No, księżniczko, ty nas w to wpakowałaś. Co dalej?
Ja nie mam pojęcia.
Słuchajcie wszyscy! Wiem dokładnie, dokąd iść.
Zaczynam się bać.
Nie mogę was wywęszyć, ale was słyszę. Pokażcie się, tchórze! Drażnią się ze mną. Boicie się ujawnić? Boicie się ze mną walczyć? Zakończmy to wreszcie. Karai, chcesz mi uczynić ten honor i wykończyć go.
Nie wiem, czym jest honor. Ale to się zmieni.
Jeśli jej życie ma dla was wartość, nie ważcie się nawet drgnąć.
Tak właśnie myślałem.
Nie! Szybko! Musimy ją...
Rety ma przetrąconą skorupę. Musimy go zabrać do kryjówki.
Karai!
Nadal jej nie ufam.
Chyba żartujesz. Właśnie nas uratowała!
Pamiętaj, że wychował ją Shredder. Tatuś pewnie właśnie wita ją w domu.
Dziewczyna cię zdradziła, mistrzu Shredderze. Zawarła sojusz z żółwiami.
Powiedz mi prawdę! Splinter jest moim ojcem, zgadza się?
Tak, Hamato Yoshi to twój prawdziwy ojciec.
Co?